Dzień dobry dzieci, jest środa, minęła godzina 17. Nadjeżdżamy z programem Junior Przepisowy Cyklista. Kochane dzieciaki, w ostatnim odcinku odpowiadaliśmy na pytanie, co to jest karta rowerowa i po co ona jest potrzebna. Robimy takie krótkie przypomnienie wiadomości z poprzedniego odcinka. No więc karta rowerowa, tak szybko mówiąc, to nic innego jak uprawnienia do kierowania pojazdem. Rowerem oczywiście. To znaczy takie pierwsze prawo jazdy dla dziecka. Karta rowerowa jest obowiązkowa dla dzieci od 10 do 18 roku życia. To jest temat karty rowerowej. Jeśli chodzi o pytanie, po co ona jest potrzebna, to potrzebna jest nam do okazania organom uprawnionym do kontroli pojazdów. Ale jest potwierdzeniem, że umiemy, że znamy przepisy ruchu drogowego. To było powiedziane w poprzednim odcinku. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to rozwiążemy zagadkę. Co to jest rower i jakie elementy należą do obowiązkowego wyposażenia tego roweru. No więc rozpoczynamy. Kochani, rower to pojazd. Proszę nie mylić tego z jakimś urządzeniem czy z jakąś zabawką. To nie jest zabawka. Rower to pojazd o szerokości nieprzekraczającej 90 cm, napędzany siłą mięśni osoby jadącej tym pojazdem. To znaczy, że rower nie może być szerszy niż 90 cm. Jeśli ktoś z Was kiedyś zmieni sobie w rowerze kierownicę, to musi pamiętać, że kierownica nie może być szersza jak 90 cm. No więc to jest nasz rower. Przed nowelizacją przepisów dawno, dawno temu rower był pojazdem jednośladowym. Teraz rower jest po prostu pojazdem, więc może być wielośladowym. Możemy mieć rower czterokołowy, możemy mieć rower trzykołowy. Ale musimy pamiętać, że szerokość tego roweru nie może przekraczać 90 cm i musi być napędzany siłą mięśni. Dobrze. Wiemy już, co to jest rower. Przechodzimy, kochani, teraz do ważnego zagadnienia, właśnie tych obowiązkowych elementów, które muszą być w rowerze zamontowane, żebyśmy mogli wyjechać na drogę publiczną. I teraz, jak wam się wydaje, jakie to są elementy, te obowiązkowe? Przypominam tylko, że koła, szprychy, siodełko, kierownica, rama, pedały, zębatki, łańcuch, błotniki to jest budowa roweru, a nie jego wyposażenie.
No, jak wam się wydaje, jakie elementy są obowiązkowe? Co taki kierujący rowerem musi mieć zamontowane w rowerze, żeby mógł wyjechać na drogę? Po pierwsze, obowiązkowe są światła, a więc pierwsze światło pozycyjne barwy białej lub żółtej selektywnej musi być usytuowane z przodu. Zgodnie z rozporządzeniem ministra, to światło z przodu w rowerze może być migające. Kolejny taki element obowiązkowy to światło czerwone z tyłu. Również może być migające. Kolejny element, bardzo istotny, to dzwonek. Dzwonek lub inny sygnał ostrzegawczy o nieprzeraźliwym dźwięku. Czyli taka ogromna trąba, którą mają ciężarówki, już wiemy, że być nie może, bo to jest właśnie ten przerażający dźwięk. Więc musi być dzwonek. Kolejny element to odblask z tyłu. Odblask z tyłu musi być barwy czerwonej i w kształcie innym niż trójkąt. Czy wiecie, dlaczego nie może być trójkąt? <laughs> Tak myślałem. Ten trójkąt, o którym myślicie, to jest trójkąt ostrzegawczy. Jak nam się zepsuje pojazd, to wtedy ustawiamy ten trójkąt ostrzegawczy za pojazdem. My mówimy tutaj o odblaskowym trójkącie barwy czerwonej. Więc pamiętajcie, że taki trójkąt odblaskowy barwy czerwonej jest usytuowany na końcu przyczepy. Jak będziecie kiedyś szli sobie z rodzicami, czy będziecie sami szli na przykład do szkoły i zobaczycie jakąś przyczepę, to zwróćcie uwagę, z tyłu jest właśnie trójkąt czerwony odblaskowy. Dobrze, mamy już trzy elementy obowiązkowe, tak? Światło z przodu, światło z tyłu, odblask czerwony, aha, i dzwonek, czyli cztery. Został nam jeszcze jeden obowiązkowy element. I to, kochane dzieciaki, jest hamulec. Zgodnie z przepisami w rowerze musi być przynajmniej jeden skutecznie działający hamulec. Co to znaczy skutecznie działający? To znaczy, że jak jadę sobie rowerem i ja zahamuję tym hamulcem, to rower mi się zatrzyma w tym miejscu, w którym chciałbym, żeby się zatrzymał. To jest wtedy działający hamulec. No więc robimy sobie takie krótkie powtórzenie tych wszystkich elementów. Pierwszy element to światło pozycyjne z przodu barwy białej lub żółtej selektywnej. To światełko może być migające. Drugi element, światło czerwone z tyłu, również może być migające. Kolejny element to odblask z tyłu barwy czerwonej w kształcie innym niż trójkąt.
Dzwonek lub inny sygnał ostrzegawczy o nieprzeraźliwym dźwięku i przynajmniej jeden skutecznie działający hamulec. To są, kochani, nasze wszystkie elementy obowiązkowe. Wy jako przyszli rowerzyści musicie pamiętać, że rowerzysta w Polsce jest zwolniony z używania świateł w dzień. Czyli rowerzysta może sobie jechać na niewłączonych światłach. Ale musicie pamiętać dwie rzeczy. Po pierwsze, jak będziecie wjeżdżać nawet w dzień do tunelu, to należy w tunelu mieć obowiązkowo włączone światła, więc przed tunelem będziecie musieli je włączyć. I kolejny ważny punkt to rowerzysta ma obowiązek jeździć na włączonych światłach od zmierzchu do świtu. Jeśli zastanawiacie się, kiedy zapada zmierzch, to podpowiem. Zmierzch zapada godzinę po zachodzie słońca. Mam nadzieję, że notatki zostały zrobione i na lekcji techniki będziecie już wiedzieć, co to jest rower i jakie elementy należą do obowiązkowego wyposażenia roweru. Nasza audycja właśnie dobiega końca. Dziękuję Wam pięknie za to, że ze mną byliście i zapraszam za tydzień w środę o godzinie 17. W następnym odcinku omówimy sobie drogę i jej elementy. Trzymajcie się, cześć. Hubert Dobrzyński.